Naga Broń to nie tylko świetna seria filmów z lat 80. i 90. Nagą bronią można by także nazwać nowe BMW S1000R i jej siostrę M1000R. Co te motocykle oferują, zdradzę Wam w tym filmie. Oba czterocylindrowe motocykle typu Naked od BMW otrzymują aktualizację na rok 2025 i muszę od razu wspomnieć o słoniu w pokoju, o wyglądzie. Poprzedni reflektor LED był w porządku, funkcjonalny, ale niezbyt agresywny. Podczas gdy dział samochodowy BMW idzie w coraz bardziej kontrowersyjną stronę projektowania, większe nerki, dziwne reflektory, BMW Motorrad idzie we właściwym kierunku, bo popatrzcie na nową S1000R. Teraz mamy podwójny reflektor LED, wyraźnie zainspirowany S1000RR, który nadaje agresywny wygląd. BMW S1000R to naprawdę wizualny hit roku 2025. Wygląda potężnie, ale przynosi także kilka technicznych nowości, które zapowiadają się bardzo ciekawie. Zacznijmy od silnika. Oczywiście nadal mamy rzędowy czterocylindrowy silnik, który jednak został wzmocniony. Teraz mamy 170 koni mechanicznych przy 11 tysięcy obrotów na minutę. Wcześniej było to 165 koni mechanicznych, czyli mamy nieco więcej mocy w czterocylindrowcu, co osiągnięto dzięki dostosowaniu mapowania i przebudowie kanałów dolotowych. Oczywiście motocykl spełnia normę Euro 5+, więc nie jest źle, że idziemy naprzód, a Euro 5+ już tu jest. Nie wszystko staje się gorsze, wręcz przeciwnie, dostajemy nawet więcej mocy. Dodatkowo zmieniono również przełożenie wtórne, które jest teraz trochę krótsze, co oznacza, że S1000R powinna lepiej przyspieszać, a standardowo mamy także quick shifter do zmiany biegów w górę i w dół. To oczywiście sprawia, że cały pakiet jest jeszcze bardziej sportowy, a dodatkowo pomaga w tym nowy manetka gazu o krótszym skoku. Początkowo zastosowano ją w M1000R, ale teraz pojawia się także w S1000R i redukuje kąt obrotu do 58 stopni. Elektronika w BMW S100 00R również została zaktualizowana. Kontrola trakcji korzysta z rozwoju w dziale M, A to samo dotyczy regulacji momentu oporu silnika i funkcji hamowania silnikiem, które teraz są na pokładzie dostrojone bardziej sportowo. Całość można oczywiście kontrolować za pomocą czterech trybów jazdy: Rain, Road, Dynamic i Dynamic Pro. To znaczy, że niezależnie od tego, jak się poruszamy, systemy działają teraz bardziej precyzyjnie niż wcześniej, zapewniając większe bezpieczeństwo, ale także sportowy charakter. Na zakończenie o S1000R oferta akcesoriów została zaktualizowana, co oznacza, że teraz można dostosować S1000R jeszcze bardziej, nawet pod kątem turystyki. Jest teraz dostępnych więcej opcji. Motocykl dostępny jest w trzech wariantach. Podstawowym, w kolorze czarnym, w wersji sportowej, w mocnym niebieskim, z żółtym tylnym stelażem. Wygląda naprawdę potężnie. Wybrałbym od razu ten wariant, a potem oczywiście w połączeniu z pakietem M w klasycznych kolorach BMW M Sport. Ale to tyle o S1000R, ceny jeszcze nie znam. Teraz robi się znacznie ciekawiej z M1000R. M1000R, czyli najbardziej sportowy motocykl naked od BMW z ogromnymi skrzydełkami z boku, przejmuje właściwie zmiany wprowadzone w S1000R. Oczywiście mamy nową maskę świetlną, powiem to jeszcze raz, uważam ją za świetną. Poza tym pomiędzy reflektorami umieszczono logo M. To nie jest podróbka. Tam, gdzie jest napis M, naprawdę jest M. Wygląda potężnie, a poza tym technicznie pozostaje praktycznie bez zmian. Mamy nadal 210 km na godzinę przy masie własnej 199 kg, mimo normy Euro 5+. Nie zmieniono tu parametrów mocy, ale oczywiście mamy również aktualizację elektroniki. Kontrola trakcji została zaktualizowana. Manetka gazu o krótkim skoku M jest również tutaj, a wszystkie tryby bezpieczeństwa, o których mówiłem przy S1000R, zostały także zoptymalizowane. Chociaż oczywiście w M1000R są trochę bardziej agresywne, bo ten motocykl koncentruje się na torze wyścigowym. To znaczy M1000R ma te same aktualizacje wizualne co S1000R, a także bardziej dopracowaną elektronikę w tym modelu bez zmian w mocy. Ceny M1000R niestety nie mogę podać, ponieważ nagrywam wideo wcześniej, ale może już są opublikowane, kiedy embargo się skończy. Jeśli tak, znajdziecie ceny w artykule, który podlinkujemy poniżej. Na koniec dodam, że są dostępne dwa kolory bazowe. Biały z barwami M-Sport, w którym motocykl był prezentowany, oraz genialny szary, który przypomina mi trochę BMW M3 Touring. Wygląda naprawdę potężnie.
A jeśli wybierzemy wersję M Competition, mamy czarny z dodatkami z włókna węglowego, to jest prawdziwy top. Więc tyle o nowej BMW S 100 00R i M 100 00R. Jak już mówiłem, wygląd jest potężny, te motocykle naprawdę na to zasłużyły, a moc w modelu S została zwiększona w M, mamy trochę więcej elektroniki, naprawdę solidne aktualizacje dla tych motocykli. Technicznie niewiele było do zrobienia, te motocykle naprawdę radzą sobie świetnie. A jeśli chcecie więcej o S1000RR lub M1000RR, zasubskrybujcie kanał, bo nagrywam dla Was również o tych motocyklach, które są właśnie prezentowane, więc bądźcie na bieżąco i zobaczymy się w innym wideo. Do zobaczenia, cześć!